Zapraszam do oglądania Kings of the Table. Pozdrawiam, Artur Gela.
Witamy w nowym Ping Pong News. Sezon powoli startuje, a więc wracamy z serią wiadomości. Dzisiaj omówimy sobie Mistrzostwa Europy, które odbyły się w Monachium i zakończyły się w poprzednią niedzielę. Natalia Partyka pokazała się z bardzo dobrej strony, zwyciężyła swoją grupę eliminacyjną bez straty seta i tym samym znalazła się w turnieju głównym, gdzie w pierwszej rundzie pokonała Balzanową cztery trzy, w drugiej rundzie w tym samym stosunku rozprawiła się z Arpowicz Haną i awansowała do najlepszej szesnastki, gdzie spotkała się z Polcanową, niestety ulegając jej dwa cztery. Szkoda piątego seta, gdzie Natalia mogła objąć prowadzenie trzy dwa, ale przegrała tego seta prowadząc dziewięć trzy. W debla razem z Natalią Bajor awansowały do turnieju głównego i zakończyły zmagania w najlepszej szesnastce. Natalia Bajor jako jedyna Polka zaczynała przygodę z grą singlową od razu od turnieju głównego. W pierwszej rundzie pokonała Niemkę Kaufmann cztery trzy, natomiast w drugiej rundzie przegrała z Juan Jian reprezentującą Francję cztery jeden. Anna Węgrzyn nie zaliczy tych mistrzostw do udanych, ponieważ nie udało jej się awansować do turnieju głównego, a przygodę deblową zakończyła na pierwszej rundzie. Natomiast druga siostra Węgrzyn, Katarzyna, pokazała się z dobrej strony i bez problemu awansowała do turnieju głównego, w którym w pierwszej rundzie pokonała Diakonała Adinę cztery dwa, a w drugiej rundzie odpadła z Shen Xiao. Przejdźmy teraz do męskiej reprezentacji. Jakub Dyjas jako jedyny mężczyzna był od razu rozstawiony w turnieju głównym, gdzie w pierwszej rundzie zmierzył się z reprezentantem Ukrainy. Przed meczem wielu z nas zakładało, że będzie to szybka partia i Kuba łatwo zamelduje się w drugiej rundzie. Jednak musiał odrabiać straty i ostatecznie goniąc w wyniku jeden trzy udało mu się zwyciężyć cztery trzy. W drugiej rundzie trafił na jednego z faworytów turnieju Patryka Franziskę i po dobrej grze uległ Niemcowi dwa cztery. Zapraszamy na naszego Instagrama, gdzie znajdziecie nasze predykcje przed turniejem i sprawdzicie, jak one nam poszły. Linki jak zwykle w opisie. W deblu Jakub ponownie zagrał w parze z Belgiem Niuntikiem i chcieli powtórzyć medal z poprzedniej imprezy mistrzowskiej. Tym razem ta sztuka się nie udała i w drugiej rundzie ulegli szwedzkiej parze Karlberg-Persson dwa trzy. Teraz zobaczymy, jak poszły mistrzostwa nadziei polskiego tenisa Samuelowi Kulczyckiemu. Aby awansować do turnieju głównego, Samuel musiał się sporo napocić, bo w grupie zajął dopiero drugie miejsce, przez co musiał potem rozgrywać turniej barażowy. Ostatecznie wygrał w tym turnieju dwie partie i znalazł się w głównej drabince. Losowanie nie było jednak dla niego najlepsze, bo trafił od razu na legendę tenisa Timo Bolla. Samuel do meczu podszedł bez żadnej presji i grał naprawdę świetny tenis. Prowadził już trzy jeden i siedem trzy, jednak jak można było zauważyć z jego gry, przestraszył się trochę, że może zwyciężyć ten pojedynek i zaczął grać pasywnie. Timo, niesiony dopingiem swojej publiczności, zdołał odmienić losy tego spotkania i ostatecznie wygrał cztery trzy. W debla Samuel grał w parze ze swoim bardzo dobrym kolegą Maciejem Kubikiem i na pewno zaliczą ten turniej do udanych. Dotarli do najlepszej ósemki i po pięciosetowej batalii przegrali w grze o medal z Karlbergiem i Perssonem dwa trzy. Deblowy partner Samuela, Maciej Kubik, nie, nie był zadowolony ze swojego występu w turnieju singla, gdzie nie wyszedł ze swojej grupy eliminacyjnej i skończył swoją przygodę z mistrzostwami już po dwóch partiach. Kolejny zawodnik młodego pokolenia, Miłosz Radzimski, pokazał się z bardzo dobrej strony, najpierw awansując do turnieju głównego, a potem w pierwszej rundzie ogrywając wielokrotnego mistrza Finlandii Olaha Bedeneka. W drugiej rundzie odpadł po bardzo dobrej grze z wicemistrzem świata Mattiasem Falkiem. W debla Miłosz grał w parze z dobrze nam znanym Władysławem Ursu i udało im się dotrzeć do ćwierćfinału, pokonując po drodze między innymi mistrzów świata Roblesa i Ionescu. Ostatecznie w grze o medal ulegli młodym gwiazdom francuskiego tenisa braciom Lebrunom.
W turnieju pań niespodziewanie zwyciężyła pogromczyni Natalii Partyki, reprezentantka Austrii pochodzenia mołdawskiego Sofia Polcanowa. Turniej męski również nie obył się bez niespodzianek. Faworyci odpadali jeden po drugim, między innymi Franziska czy Moregardh. Ostatecznie turniej zwyciężył będący w ostatnio świetnej dyspozycji Dang Qiu, reprezentujący Niemcy. Wielki pech Kristiana Karlssona. Szwed w tym turnieju był w świetnej dyspozycji, zanosiło się, że będzie walczył o zwycięstwo w całym cyklu. Jednak doznał poważnej kontuzji podczas meczu półfinałowego z Darko Jorgiciem. Przy stanie dwa dwa pięć pięć chciał zagrać mocny topspin forehandowy z niskiej piłki i z całej siły uderzył dłonią w róg stołu. Od razu mogliśmy zobaczyć krew na jego dłoni. Poprosił on o przerwę medyczną, podczas której dłoń została zabandażowana, jednak po próbie podjęcia dalszej gry ból był nie do zniesienia i musiał skreczować partię. Warto wspomnieć, że wcześniej wygrał turniej deblowy wraz z Mattiasem Falkiem. Życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. To już wszystko na dzisiaj, a już w następnym tygodniu będziecie mogli zobaczyć odcinek specjalny związany z trickshotami. Pamiętajcie, aby wchodzić na nasze social media i subskrybować nasz kanał, żebyśmy mogli się dalej rozwijać. Do usłyszenia.